Czułeś to już, prawda? Ten węzeł w żołądku, gdy ona po prostu się zmienia, gdy spojrzenie, które kiedyś szukało cię z głodem, teraz przesuwa się po tobie, jakbyś był meblem w pokoju. Próbujesz zrozumieć. Myślisz, co zrobiłem źle? Przeszukujesz wiadomości, rekonstruujesz rozmowy w swojej głowie, szukasz wad w sobie samym, jak ktoś, kto szuka luźnej nici w linie, która zerwała się bez ostrzeżenia. Ale nikt ci nie powiedział, że lina nigdy nie była przywiązana po drugiej stronie. Dorastałeś, słysząc o miłości, lojalności, wzajemności, że jeśli będziesz uprzejmy, obecny, opiekuńczy, ona zostanie. Że wystarczy się poświęcić, starać się, być dobrym człowiekiem. Tylko że ta bajka była zbyt piękna, by była prawdziwa. Rzeczywistość? Kobiece pożądanie nie poddaje się zasadom logiki czy sprawiedliwości. Nie ugina się przed twoim wysiłkiem, nie uznaje twojego poświęcenia. Jej pożądanie to dzikie zwierzę, które węszy intensywność, nie uczciwość. A jeśli uważasz, że to okrutne, to dlatego, że wciąż trzymasz się scenariusza, który ci dali, napisanego przez ludzi, którym nigdy nie zależało na twoim przebudzeniu, tylko na twoim udomowieniu. Diogenes wiedział to już dawno. Już podczas gdy świat klękał przed pozorami, tytułami, społecznymi walidacjami, on mieszkał w beczce, śmiejąc się z hipokryzji innych. Nie szukał aprobaty. Pluł na nią. Nie dlatego, że był cynikiem w nowoczesnym znaczeniu tego słowa, ale dlatego, że widział grę. A kiedy widzisz grę, przestajesz grać. Ty wciąż próbujesz grać, prawda? Wciąż myślisz, że możesz ją zdobyć kwiatami, wiadomościami, obecnością. Wciąż wierzysz, że istnieje właściwy mężczyzna, który w końcu zostanie wybrany i kochany tak, jak na to zasługuje. Ale co, jeśli powiem ci, że to największe kłamstwo, jakie kiedykolwiek połknąłeś? Że jej pożądanie nie szuka dobrego mężczyzny, ale mężczyzny, który ją emocjonalnie destabilizuje, który utrzymuje ją w stanie niepewności, niepokoju, fascynacji, który sprawia, że wątpi w siebie, a ty, próbując być przewidywalnym, stabilnym, bezpiecznym, jedynie stajesz się niewidzialny. Ciężko to usłyszeć, wiem. Boli uświadomienie sobie, że miłość, którą chciałeś zbudować, była w rzeczywistości jednostronną fantazją. Że podczas gdy ty oddawałeś serce, ona testowała granice, analizowała opcje, czuła ciałem i decydowała biologią. Bo tak kieruje nią instynkt. A jej instynkt nie polega na kochaniu, tylko na selekcjonowaniu. A selekcja nie dotyczy sprawiedliwości, tylko emocjonalnego przetrwania. Nauczono cię zapewniać, być podporą, wsparciem, fundamentem, ale nikt ci nie powiedział, że w jej oczach ma to wartość tylko wtedy, gdy czuje coś, czego nie może kontrolować.
Dzień, w którym zrozumie, że cię ma, że cię kontroluje, że od niej zależysz, jest dniem, w którym zaczynasz umierać w jej pożądaniu. To okrutne? Może. Ale prawdziwe. I musisz wybrać. Będziesz dalej próbował tańczyć do muzyki, której ona przestała słuchać, czy wyłączysz dźwięk i zaczniesz budować coś swojego? Diogenes powiedziałby, przyjmij zwierzę. Nie jej zwierzę, swoje. Tę część ciebie, która została wykastrowana przez edukację, kościoły, fałszywe obietnice. Część, która została nauczona służyć, ale nigdy siebie obsługiwać. Instynkt, który został ci odebrany w imię moralności, dobrego współżycia, zdrowej męskości, ale który krzyczy w twojej piersi, gdy zostajesz zostawiony bez wyjaśnienia, gdy ona uśmiecha się do innego, podczas gdy ty wciąż próbujesz zrozumieć, gdzie się pomyliłeś. Nie pomyliłeś się. Po prostu uwierzyłeś w kłamstwo. Ona nie chce, żebyś ją rozumiał. Ona chce czuć. A kiedy próbujesz wyjaśniać, usprawiedliwiać, argumentować, ona jest już emocjonalnie gdzie indziej. Kobiece pożądanie nie żyje logiką, żyje chaosem. I podczas gdy ty próbujesz przynieść stabilność, ona szuka burzy. Musisz przestać oczekiwać skruchy, szukać wiadomości, które nigdy nie nadejdą. Wyobrażać sobie, że pewnego dnia zrozumie, co straciła. Bo nawet jeśli zrozumie, nie wróci do ciebie. Wróci dla wspomnienia tego, co czuła. A ty, który wciąż jesteś tam cały, będziesz jedynie cieniem wpływu, który próbuje odtworzyć. Nie chodzi o to, by jej nienawidzić. Nienawiść to tylko nowa forma zależności. Chodzi o obojętność, o emocjonalną wolność, o to, by nie potrzebować już uśmiechu, walidacji, dotyku, by przekształcić ból w misję. Jej nieobecność nie może być już dziurą. Musi być przestrzenią, w której rodzi się twój ogień. I tu zaczyna się prawdziwy protokół Diogenesa. Protokół to nie teoria. To nie filozofia z baru czy ideologia z forum internetowego. To brutalne wezwanie do odbudowy zniszczonego mężczyzny. Wezwanie do spalenia scenariusza, rozdarcia fantazji i spojrzenia w lustro bez filtra. Bo to, co cię zniszczyło, to nie ona, to to, co w nią wpoiłeś. Namalowałeś obraz kolorami swojej nadziei i nazwałeś to miłością. Ale to, co tam było, to coś innego. Odbicie, elegancka pustka, lustro, które zwracało tylko obraz człowieka, którym chciałeś być, nigdy tego, kim ona naprawdę była. A teraz, po tym jak odwróciła się od ciebie, wciąż tu jesteś, klęcząc przed popiołami iluzji, próbując tchnąć życie w kłamstwo, Ale dość tego, dość żebrania o emocjonalne okruchy, dość próbowania naprawiania tego, co nienaprawialne. Musisz stawić czoła pustce i nie ma innej drogi niż przez nią. Samotność, której się boisz, jest w rzeczywistości łonem twojego odrodzenia. To w ciemności i tylko w ciemności budzi się smok, bo dopóki uciekasz od ciszy, pozostajesz niewolnikiem echa jej głosu. Musisz stać się nierządzalny, nie z arogancji, nie z dumy, ale dlatego, że twój spokój nie może być już okupowanym terytorium. Twoja dusza nie może być już negocjowalna. Żadne spojrzenie, żadne słowo, żadne ciało nie może mieć władzy dyktowania wartości, jaką sobie przypisujesz. Musisz wrócić do siebie jak ktoś, kto wraca z wojny. Brudny, zraniony, ale w końcu wolny. Ona nigdy nie była twoja. I to jest wyzwalające. Największym kłamstwem współczesnego świata jest idea kogoś, kto cię uzupełni. To nie jest miłość, to emocjonalna zależność sprzedawana jako poezja. Musisz być samowystarczalny. Musisz mieć coś swojego, świętego, nienegocjowalnego. Cichą obsesję, cel, który nie więdnie, gdy ona znika. Projekt, który nie traci sensu, gdy mówi, że potrzebuje czasu, bo kiedy masz to, kiedy budujesz ze swojego bólu coś, czego świat nie może ci odebrać, stajesz się niezłomny. Mężczyzna, który już umarł dla aprobaty, dla taniego romantyzmu, dla teatru pozorów. Człowiek, który już spojrzał w przepaść i zamiast bać się upadku, nauczył się tańczyć na krawędzi. Pamiętasz śmiech Diogenesa? To nie była pogarda. To była suwerenność. Jego śmiech był bronią, odmową, gestem, który mówił: widzę grę i wybieram nieuczestniczenie w niej. Ty też musisz się śmiać. Nie tym desperackim śmiechem kogoś, kto próbuje ukryć cierpienie, ale śmiechem kogoś, kto zaakceptował ból i wyszedł po drugiej stronie. Kto rozumie, że to wszystko, porzucenie, odrzucenie, zdrada, było tylko chrztem twojej wolności. Nie chodzi już o zdobywanie lub tracenie kobiet. Chodzi o to, by nie musieć niczego więcej zdobywać, by być całością, by nie zależeć od cudzego braku, by czuć się pełnym, by nie czekać już na wiadomość, która nigdy nie przychodzi, bo jesteś zbyt zajęty życiem, którego ona nigdy nie wyobrażała sobie, że będziesz mieć. I nie oszukuj się, świat będzie próbował cię przyciągnąć z powrotem. Będzie próbował przekonać cię, że musisz znowu kochać, znowu się oddać, znowu próbować. I może nawet pokochasz. Może pokochasz tak, jak kocha wolny człowiek. Z hojnością, ale nigdy z uległością. Z obecnością, ale nigdy z zależnością. Bez żebrania, bez oczekiwania, bez zapominania, że jesteś smokiem. Tak, smokiem, bo dopóki będziesz próbował być księciem z bajki, zostaniesz porzucony przy pierwszym potknięciu.
Ale kiedy płomień w tobie będzie większy niż strach przed samotnością, pogardą czy opuszczeniem, wtedy i tylko wtedy przestaniesz czołgać się za okruchami i zaczniesz latać nad ruinami tego, co kiedyś cię zniszczyło. Nie chodzi o nią. Nigdy nie chodziło. Chodzi o ciebie. O odzyskanie tego, co zostało ci wyrwane. Prawdy, jasności, ukierunkowanej złości, uśpionego instynktu, śmiechu, który rzuca wyzwanie systemowi. Chodzi o podniesienie się z ziemi z sercem surowym i powiedzenie: dziękuję, że mnie złamałaś. Teraz nikt więcej nie może mnie kontrolować. Krwawiłeś już wystarczająco, próbując dopasować się do formy, która została stworzona, by cię osłabić. Teraz nadszedł czas, by tę formę rozbić, by stać się człowiekiem, który się nie tłumaczy, nie błaga, nie czeka. Człowiekiem, który buduje w ciemności, który żyje na marginesie, który przekształca ból w moc. Człowiekiem, którego ona nigdy nie zapomni, bo przestał próbować być zapamiętanym. Rozumiesz teraz? To nie tak, że one są złe. To ty byłeś naiwny. Przypisałeś im czystość, która nigdy nie istniała poza twoim brakiem. Oczekiwałeś kwiatów z terenu, na którym nigdy nic nie posadzono, a kiedy wybrała innego, zostałeś tam pytając, ale dlaczego? Jakby jej pożądanie podlegało tym samym zasadom, co twoje. Ale nie podlega. Nigdy nie podlegało. Ty kochasz. Z poświęceniem, ona pożąda z intensywnością. Ty dajesz się w stałości. Ona ucieka, gdy przewidywalność ją dusi. Ty chcesz spokoju, ona chce wibracji. I to nie jest osąd, to emocjonalna anatomia. Współczesna kobieta ma natychmiastowy dostęp do tysięcy mężczyzn. Nie musi już budować więzi, czekać na listy, szukać stabilności. Ona kontroluje rynek pożądania. A gdy ma wszystko na wyciągnięcie ręki, staje się jeszcze bardziej selektywna, bardziej impulsywna, bardziej zmienna. Ale nikt cię nie ostrzegł. Zostałeś rzucony na to pole bitwy, myśląc, że idziesz na piknik. Winę ponosi twoja łatwowierność, a teraz, gdy widzisz, gdy rozumiesz, masz wybór do dokonania. Albo wrócisz do snu, albo obudzisz się na dobre. A przebudzenie nie jest piękne, nie jest spokojne, nie jest kojące, jest samotne, jest zimne, ale jest prawdziwe. A to, co prawdziwe, choć brutalne, wyzwala. Bo po raz pierwszy przestajesz żebrać o sens w pustych słowach. Przestajesz próbować być miłym facetem w nadziei, że wszechświat cię nagrodzi. Wszechświat nie jest ci nic winien, ani ona. A wiesz, co boli najbardziej? Zdać sobie sprawę, że oddałeś to, co najlepsze komuś, kto się po prostu nudził, że poświęciłeś swoje dni, swoją uwagę, swoją lojalność kobiecie, która widziała cię jako fazę, nie jako przeznaczenie, która zamieniła cię na adrenalinę, dopaminę, na jakąkolwiek inną twarz.
A ty wciąż zastanawiasz się, czy wróci. Bracie, ona już odeszła. Ciało może zostać, ale dusza już zmieniła adres. I co z tym robisz? Tworzysz, nie konsumujesz. Nie topiesz się w pornografii, alkoholu, mediach społecznościowych, miernych rozrywkach. Przekształcasz ból w dzieło, niepokój w dyscyplinę, opuszczenie w kierunek. Bierzesz tę cichą furię i budujesz coś, czego ona nigdy nie mogła sobie wyobrazić. Budujesz życie tak solidne, tak twoje, że nikt nigdy nie będzie mógł go naruszyć. To jest ta cicha zemsta, ta, która nie potrzebuje spektaklu, ta, która następuje, gdy przestajesz gonić i zaczynasz iść w przeciwnym kierunku. Nie po to, by od niej uciec, ale by odnaleźć siebie. Bo mężczyzna, który odnajduje siebie, staje się niebezpieczny. Nie musi robić wrażenia, nie musi przekonywać. On po prostu jest i w głębi duszy ona będzie wiedzieć. Byłeś jedynym, który się nie ugiął. Ona będzie pamiętać. Może wróci, ale nie będzie to już z miłości. Będzie z braku, z porównania, z porażki. I tego dnia spojrzysz jej w oczy i nie poczujesz nic. Żadnej nienawiści, żadnego bólu, żadnej tęsknoty. Bo wszystko, czego potrzebowałeś, już znalazłeś. W środku, w ciszy, w ciemności, w bólu, przez który przeszedłeś sam, bez widowni, bez świadków, stałeś się smokiem, a smok nie błaga. On obserwuje, nie goni. On lata, nie pyta. On podpala. Myślałeś, że twoim największym strachem jest jej utrata. Ale teraz wiesz, prawdziwym przerażeniem byłoby nigdy nie obudzić się z tej farsy, nigdy nie zobaczyć teatru, gry, symulacji. To, co cię zniszczyło, było konieczne. Zdrada była inicjacją, ból był chrztem. A teraz nie tylko zrozumiałeś, stałeś się kimś innym, jesteś człowiekiem, który przetrwał romantyczną miłość, który przetrwał selektywne pożądanie, zakamuflowane odrzucenie, manipulację przebraną za uczucie. Jesteś człowiekiem, który nie definiuje się przez to, kto go opuścił, ale przez to, kim zdecydował się stać.